Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam dziesięć obiektów, a nawet troszeczkę obiektów bonusowych, które są w grze podstawowej i najprawdopodobniej zapominacie o nich, nie korzystacie z nich albo nawet nie wiecie o niektórych, a naprawdę te obiekty mogą dodać wam dużo gameplayu i dużo jakby radości z rozgrywki. Wiadomo, oczywiście są pewnie simowe prosy, którzy będą znali te obiekty, bo są tutaj obiekty bardziej znane, są tutaj obiekty mniej znane. Natomiast jestem ciekawy, ile z tych obiektów znaliście, ile znaliście, słuchajcie, z tych obiektów ich funkcjonalności, dajcie mi znać w komentarzach. No i cóż, po prostu musimy sprawić, że gra podstawowa również będzie fajna, bo naprawdę tych obiektów jest sporo i ja z większości z nich nawet nie korzystam i po prostu robiąc jakby research do tego filmu zastanowiłem się i naprawdę niektóre obiekty są ciekawe na tyle, że mogą zrobić, po prostu zrobić rozgrywkę. Także zapraszam was wszystkich bardzo do oglądania, lecimy do obiektów. Pierwszym ciekawym obiektem jest laleczka voodoo. Jeżeli nie lubicie jakiegoś sima, tak samo jak ja na przykład nie lubię Elizy Pancakes, to jest, słuchajcie, wasz czas, aby się wyżyć. Najprostszym sposobem na zdobycie laleczki voodoo jest osiągnięcie trzeciego poziomu złośliwości, co umożliwi wam zakupienie jej po prostu przez komputer, przez opcję zamów. Następnie, gdy posiadacie już laleczkę, to musicie powiązać ją z innym simem. No chyba nikt się nie zdziwi, że w moim przypadku była to Eliza Pancakes i związany jest z tym nastrójnik Twoje Voodoo, który na pewno ucieszy złośliwych simów. Co ważne to to, że laleczka działa tylko wtedy, gdy sim po prostu posiadający daną laleczkę i sim powiązany są na jednej parceli, ale dzięki temu laleczka pozwala nam na przywołanie sima w dowolnym momencie, wiecie, noc, dzień, to nie ma znaczenia, także mamy takiego swojego po prostu niewolnika, tak trochę można powiedzieć. I gdy już sim jest w naszej okolicy, to mamy możliwości wykonania czterech interakcji. Dokazuj, łaskocz, namocz i ukuj. Co prawda oddziałują one tylko na emocje sima, ale nadal to jest fajna sprawa i można to fajnie ograć w naszej grze. A no i uważajcie, bo jak przesadzicie z voodoo, to laleczka może się troszeczkę wkurzyć i się tak jakby spsocić, co zresztą widzicie na ekranie i to wtedy dostanie się waszemu simowi, a nie simowi, który jest właśnie związany z laleczką. Kolejny obiekt, który wam pokażę, pozwoli wam zostać simoroślą. Simorośle mamy już od dwójki tak naprawdę w Simsach i co prawda nie działają one tak fajnie jak w dwójce, w czwórce, ale chociaż możemy to zrobić. Ale zacznijmy od początku, bo musicie się dosyć przygotować na taki, można powiedzieć, mozolny proces. Sporo pracy po prostu was czeka. Aby zostać simoroślą, musicie mieć dziesiąty poziom ogrodnictwa i dosyć sporo pieniędzy, ponieważ musicie zdobyć sześć magicznych fasolek, a aby je zdobyć, musicie kupować rzadkie nasiona. A każda paczka rzadkich nasion kosztuje tysiąc simoleonów, a ważne jest to, że musicie mieć sześć fasolek, ale wiecie, każda musi być innego koloru. Następnie musicie kupić magiczny pniak simorośli i na nim ustawić owe fasolki. Później podlewacie ten pniak i rośnie wam z niego piękne, magiczne drzewo. Możecie wejść i eksplorować, po czym najprawdopodobniej dostaniecie nasienie simorośli, które możecie zjeść od razu i wtedy stajecie simoroślą, albo zasadzić, aby zdobyć więcej owych nasion.
I po zjedzeniu tego nasienia wasz sim staje się simoroślą na pięć dni. Voila, tak to wygląda w ten sposób. Według mnie jest to ciekawe, a tak naprawdę zauważyłem, że niedużo osób o tym wie, bo to było dosyć dawno temu i sporo osób o tym mogło zapomnieć. Kolejnym obiektem następnym, który może was tak naprawdę zainteresować, jest szkicownik, a to też jest obiekt, z którego nie do końca często się korzysta. Tak mi się wydaje. Jest to taki digitalowy odpowiednik sztalugi, na którym możemy rysować obrazy i różni się on zdecydowanie tym, że w przypadku szkicownika możemy zabrać go dosłownie wszędzie, co przyda się, wiecie, na przykład w tworzeniu obrazów ze zdjęcia. No bo jak mamy, wiecie, sztalugę, to nie możemy jej zabrać wszędzie, a zdjęcie możemy zrobić tylko, wiecie, z danego miejsca, więc jak nie bierzemy tam sztalugi, no to nie zrobimy, nie namalujemy tego obrazu. Dzięki szkicownikowi możemy to zrobić. Dodatkowo w grze podstawowej pojawiają się jeszcze kariery freelancera i w przypadku kariery artysty szkicownik nam jest potrzebny, więc można z tego stworzyć naprawdę fajny gameplay i naprawdę fajnie można to ubrać i tak naprawdę pracować w ten sposób, więc jeżeli o tym nie wiedzieliście, to jest to dobry pomysł na rozgrywkę i droga wolna. Nie wiem, czy wiecie, ale w Simsach cztery i to nawet w grze podstawowej znajduje się kilka ciekawych ukrytych miejsc i teraz pokażę wam jedno z nich i jest to Leśna Polana. Aby odnaleźć owy ukryty tak naprawdę świat, można powiedzieć, musimy przenieść się do najtańszej dzielnicy Wierzbowej Zatoczki, tam gdzie są to takie domy startowe wszystkie, które są po prostu do dwudziestu tysięcy simoleonów. I musimy znaleźć takie duże, mistycznie wyglądające drzewo. Należy następnie kilkakrotnie wybrać opcję obejrzyj na drzewie, po czym pojawi się opcja podlej i te czynności również musimy kilka razy powtórzyć, aż będziemy mogli wybrać opcję rozmawiaj o korzeniach, później rozmawiaj o naturze, aż w końcu pojawi się opcja zbadaj. Wiecie, musimy jakby rozwinąć taką relację trochę z tym drzewem. Następnie zajdzie proces, w którym trzeba dokonać dobrych wyborów, po czym gra przeniesie nas do leśnej polany, w której będziemy mogli zdobyć wiele rzadkich i cennych rzeczy, takich jak na przykład drzewo ryba, a poza tym jest tam po prostu pięknie, zresztą, no jak widzicie, nie powiecie, że nie. Sesje zdjęciowe Simom wychodzą tam super, ja kiedyś zrobiłem tam, słuchajcie, wesele i po prostu wyglądało to prze, prze magicznie, więc uważam, że naprawdę bardzo spoko opcja. Teraz mamy krówkę, co prawda nie tą tak przyjemną jak z wiejskiej sielanki, bo jeżeli macie wiejską sielankę, to oczywiście możecie mieć pełnoprawną krowę, ale jeżeli nie, to w grze podstawowej jest jedna, słuchajcie, krówka, która jest krowokwiatem, co prawda. I jest to jakiś substytut. I aby zdobyć nasionko krowokwiata, można wykonać kilka czynności, jest kilka opcji po prostu na zdobycie tego nasienia. Możemy skrzyżować kwiat lwiej paszczy z truskawkami, co skutkuje wyhodowaniem smoczego owocu, a następnie smoczy owoc znowu skrzyżować z kwiatem lwiej paszczy i wtedy wyjdzie nam nasienie krowokwiata. Można również znaleźć właśnie nasienie krowokwiata w paczce rzadkich roślin, ale to dosyć dużo pieniędzy nam zabiera, lub można go złowić w parku w oazie Zdrój. I wydaje mi się, że jest ta opcja właśnie z łowieniem zdecydowanie najłatwiejsza. Pamiętajcie o tym, aby karmić krowokwiata i przypadkiem nie podjadać tego kuszącego ciasta.
Bo jeżeli pierwszy raz nasz sim zostanie zjedzony i wypluty, to jeszcze spoko, ale jak za drugim razem klikniemy zjedz tort, to nasz sim umrze. A chyba tego nie chcemy, prawda? No, no dobra, niektórzy mogą chcieć. Jeśli chcecie, aby wasz sim na przykład, nie wiem, żył wiecznie czy coś, to możecie krowokwiatowi podkładać ofiary, a potem go doić, ponieważ mleko krowokwiata ma działanie odmładzające, właściwości odmładzające. I to jest jeden z lepszych pomysłów na grę, stworzyć po prostu sobie taką osobę, która chce żyć wiecznie i znalazła sposób i pije po prostu, wiecie, te mleko z krowokwiata, przyprowadzając co chwilę nowe osoby, żeby ten krowokwiat je zjadał. Uważam, że to jest świetny pomysł na rozgrywkę, no nie powiecie, że nie. Nie wiem, czy wiedzieliście, że w grze podstawowej jest taki obiekt, ale ja osobiście jestem zauroczony. Co prawda nie posiada on specjalnej funkcjonalności, ale idealnie sprawdzi się na jakiejś imprezce simowej. A chodzi mi o taki zwany pokaz laserowy, czyli po prostu takie urządzenie wyświetlające lasery. Nie powiecie po prostu, że te tańczące króliki nie są przeurocze, no nie powiecie, że nie. Na każdej imprezie według mnie będzie to przydatne, a ja osobiście powiem wam szczerze, że niedawno dopiero dowiedziałem się o istnieniu tego obiektu, więc jestem ciekawy, czy wy wiedzieliście, do jakichś imprez nada się idealnie, kiedy nie macie dodatków. Naprawdę bardzo spoko opcja. Kosz, który zamienia śmieci na pieniądze, jest względnie znanym obiektem, ale myślę, że nadal są tutaj osoby, które nie wiedzą o jego istnieniu. Owy kosz sprawia, że już nigdy nie będziemy musieli wynosić śmieci na dwór, ponieważ jakby one utylizują się same, a na dodatek za każde wyrzucone śmieci oddaje ten kosz nam trochę simoleonów, od dziesięciu, zależy też od wielkości jakby śmieci i tak dalej, więc może to być troszeczkę więcej. Co prawda jest on dosyć drogi, bo kosztuje tysiąc dwieście simoleonów, ale z czasem wiadomo, jak będziemy wyrzucać po prostu śmieci, to nam się to zwróci. Jedyny jego minus i jedyne jakby co w nim przeszkadza, to jest to, że ma on tylko jeden wariant kolorystyczny i nie pasuje po prostu do każdego wnętrza, tylko takich bardziej nowoczesnych, a szkoda. Jeżeli chcielibyście polecieć w kosmos, to nie wiem, czy pamiętacie, ale w podstawowej wersji The Sims cztery jest możliwość budowania rakiety. Jeżeli macie dodatek Witaj w pracy, to możecie polecieć w kosmos, tak wiecie, literalnie, bo możecie polecieć po prostu na Sixam, czyli na ukryty świat kolejny w The Sims cztery, ale tak jak mówię, to w dodatku Witaj w pracy, a my teraz skupiamy się na grze podstawowej. Także jeżeli nie macie tego dodatku, to nadal jest sporo możliwości. Na przykład mamy eksplorowanie kosmosu przez wyskakujące pop-upy, które widzicie na ekranie. Można dużo rzeczy po prostu zebrać, dużo rzeczy się dowiedzieć. A jak mamy na przykład sima z wysokim poziomem złośliwości, to możemy wsadzić owoce w wydech rakiety, co spowoduje, że rakieta rozbije się przy lądowaniu. Jest to dosyć dramatyczne, także polecam wam tego spróbować, bo naprawdę można się najeść troszeczkę stresu. Dodatkowo mamy dużo możliwości majsterkowania nad właśnie tą rakietą. Naprawdę dosyć dużo świetnej zabawy. Kolejnym obiektem, który pojawia się w grze podstawowej, jest przejście do ukrytego świata, czyli do zapomnianej groty. Aby wejść do zapomnianej groty, musicie posiadać dziesiąty poziom umiejętności majsterkowania i wybić wejście w parku w Oazie Zdrój. Jak się tam dostaniecie, to również możecie zdobyć wiele obiektów kolekcjonerskich. I powiem wam, że to też jest jedno z ciekawszych miejsc do jakichś zdjęć, do jakichś takich miejsc, w których właśnie simowie po prostu będą robić ciekawe fotki. Szkoda, troszeczkę boli mnie, że tak dużo rzeczy jest niewykorzystane w Simsach, bo można by było naprawdę dużo też dodać do tej groty, ale cóż, tak naprawdę to jest jedyne, co można w niej robić. Następnie jeszcze pogadajmy sobie o maszynie do pieczenia babeczek. W tej maszynie od pewnej umiejętności gotowania będziecie mogli sprzedawać babeczki do pobliskiej piekarni, co może być dobrym sposobem na zarobienie sobie pieniędzy i tak naprawdę powiem wam zupełnie szczerze, może to robić dosyć dobry, stały dochód, więc jeżeli macie simów, którzy lubią gotować i chcą pracować z domu, to jest to dobra opcja. Kolejnym obiektem takim już dodatkowym, o którym chcę wam powiedzieć, są skrzynie, ponieważ ja nie wiedziałem, że do skrzyni można coś wkładać i w nich coś przechowywać, a to jest idealny pomysł na przykład dla jakiegoś ogrodnika, który ma, wiecie, w wyposażeniu za dużo roślin, nasion czy czegoś, żeby sobie położyć do skrzyni po prostu te nasiona i mieć je tam i je tam przechowywać, a nie właśnie w ekwipunku. Myślę, że to jest mega spoko, że można takie rzeczy tam schować i ja do niedawna również nie wiedziałem o tej funkcji, więc dla mnie to też jest po prostu szokujące. I to tyle, moi kochani. Napiszcie, ile tych obiektów znaliście, z ilu korzystaliście, czy będziecie teraz korzystać z czegoś nowego, czy może, słuchajcie, wpadł wam pomysł na jakąś rozgrywkę. Mam nadzieję, że tak. Ja oczywiście dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Jeżeli spodobał wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo zbliżamy się bardzo blisko do stu pięćdziesięciu sześciu tysięcy, także mało zostało. Ja liczę na was oczywiście bardzo, bardzo mocniutko i cóż, dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się, moi kochani, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia następnego. Pa, pa!